Witamy na naszym szkoleniu Uzyskaj raport z płatności. Amazon rozlicza konta sprzedających co 2 tygodnie. Oznacza to, że bierzemy saldo początkowe, dodajemy wykonaną sprzedaż, odejmujemy wydatki, rozliczamy zwroty, a następnie przekazujemy Ci płatność po potrąceniu rezerwy. Ta zarezerwowana kwota staje się saldem początkowym na następny okres rozliczeniowy. Jeśli chcesz wiedzieć, w jaki sposób obliczono płatność za poprzedni okres rozliczeniowy lub dowiedzieć się więcej o nadchodzącej wypłacie, możesz skorzystać z raportu płatności w Seller Central. Przyjrzyjmy się, jak uzyskać raport z płatności, a także jak interpretować salda, transakcje, wypłaty i inne informacje, które tam znajdziesz. Aby znaleźć raporty płatności, otwórz główne menu Seller Central, najedź kursorem na raporty i kliknij Płatności. Spowoduje to przeniesienie do sekcji Widok wyciągów w panelu płatności, który zawiera podsumowania bieżących lub otwartych okresów rozliczeniowych. Można go również użyć do przeglądania podsumowań dla poprzednich lub zamkniętych okresów rozliczeniowych. U góry tej sekcji zobaczysz bieżące saldo ogółem i środki dostępne na każdym z Twoich kont. Zobaczysz również ostatnią wypłatę dla każdego konta z historią płatności. Całkowite saldo to aktualna kwota na koncie. Odzwierciedla całą sprzedaż, wydatki i zwroty w danym momencie i obejmuje kwotę aktualnie utrzymywaną w charakterze rezerwy. Środki dostępne na koncie stanowią część całkowitego salda przeznaczonego do wypłacenia Tobie. Możesz zobaczyć zarezerwowane bieżące środki, pozostawiając menu rozwijane na domyślnej opcji Teraz. Możesz też wybrać na końcu rozliczenia, aby wyświetlić szacunkowe środki, które zostaną przelane na koniec otwartego okresu rozliczeniowego. W przypadku różnicy środki dostępne na końcu rozliczenia będą wyższe. Po prawej stronie menu rozwijanego Dostępne środki zobaczysz ostatnie wypłaty. Ostatnia wypłata to kwota, która została przekazana na koniec poprzedniego okresu rozliczeniowego. Nazywa się to również wypłatą. Wszyscy sprzedawcy z historią płatności zobaczą całkowite saldo, dostępne środki i ostatnią wypłatę w przypadku konta standardowych zamówień. To konto jest używane do zamówień, które klienci opłacają, robiąc standardowe zakupy w sklepie Amazon. Możesz również zobaczyć całkowite saldo, dostępne środki i ostatnią wypłatę w przypadku konta zafakturowanych zamówień. To konto jest używane do zamówień złożonych przez uprawnionych klientów Amazon Business, którzy zdecydowali się zapłacić, otrzymując faktury rozliczeniowe od Amazon.
Faktury rozliczeniowe umożliwiają klientom grupowanie i płacenie za wiele zamówień przy użyciu ustalonych warunków. Ci klienci mogą kupować produkty tylko w sklepie Amazon, ponieważ mogą używać faktur do usprawnienia procesu. Poniżej standardowych i zafakturowanych zamówień możesz również zobaczyć całkowite saldo transakcji odroczonych. Transakcje odroczone dotyczą oczekujących zamówień. Zamówienie może być oczekujące z dwóch powodów: polityka dostawy lub niezapłacona faktura. Większość zamówień w sklepie Amazon jest odroczona na pewien okres z powodu odroczenia związanego z dostawą. Zazwyczaj jest to 7 dni, co pomaga zabezpieczyć możliwość zwrotu pieniędzy klientowi. Zafakturowane zamówienie jest również uważane za odroczone do czasu, gdy klient opłaci fakturę. Zwykle jest to 30 do 45 dni po dacie złożenia zamówienia. Jeśli klient nie zapłaci faktury, Amazon udostępnia fundusze sprzedawcom w zaplanowanym terminie przekazania. Łączymy wszystkie Twoje aktualnie odroczone transakcje na kontach i umieszczamy je w tym osobnym wierszu, aby można było szybko sprawdzić pełną kwotę, na którą czekasz. Możesz myśleć o saldzie odroczonych transakcji jako o saldzie zastępczym. Gdy płatności za zamówienia są przekazywane, środki są usuwane z salda transakcji odroczonych i dodawane do łącznych sald standardowych i zafakturowanych zamówień. Środki nie są dostępne dla oczekujących zamówień. Dlatego zobaczysz 0 zł w kolumnie Dostępne środki dla transakcji odroczonych. Ale kiedy zamówienia są dodawane do łącznych sald dla kont standardowych zamówień i zafakturowanych zamówień, zobaczysz, że te same kwoty dodano do dostępnych środków. Aby zobaczyć, jak sumują się wszystkie salda kont i dostępne środki dla przekazanych i odroczonych transakcji, przejdź do wiersza Wszystkie konta. Na stronie Widok wyciągów zobaczysz również wykres wyszczególniający okresy rozliczeniowe dla kont standardowych i zafakturowanych zamówień. Ten wykres zawiera tylko przekazane transakcje, bez odroczonych. Możesz myśleć o tym wykresie jak o wycinku z konta dotyczącym danego okresu, podczas gdy całkowite salda i dostępne środki powyżej pokazują wszystkie okresy rozliczeniowe łącznie. Użyj menu rozwijanego, aby wybrać typ konta i okres rozliczeniowy, który chcesz wyświetlić. Kwoty wyświetlane dla otwartego okresu rozliczeniowego ulegną zmianie w miarę rejestrowania nowych transakcji. Ale jeśli przeglądasz poprzedni okres rozliczeniowy, wyświetlane kwoty są ostateczne. Kwota wpływów netto to wynik zsumowania salda początkowego, obrotów, zwrotów, wydatków i rezerwy konta. Jeśli przeglądasz otwarty okres rozliczeniowy, Twoje wpływy netto będą odpowiadać środkom dostępnym powyżej dla odpowiedniego konta, po wybraniu opcji na koniec rozliczenia.
Jeśli oglądasz poprzedni okres rozliczeniowy, Twoje wpływy netto będą odpowiadały kwocie, którą Ci przelano. Saldo początkowe to kwota przeniesiona z poprzedniego okresu rozliczeniowego. Jeśli Twój ostatni przelew zakończył się powodzeniem, kwota ta będzie równa kwocie utrzymywanej w rezerwie za poprzedni okres rozliczeniowy. Kwota sprzedaży to kwota dodana do Twojego konta w trakcie okresu rozliczeniowego, wynikająca z zamówień klientów. Obejmuje opłaty za produkt, cena pomnożona przez sprzedaną ilość. Obejmuje również kwoty pobrane od klientów na pokrycie kosztów wysyłki, podatki i opłaty regulacyjne, a także inne obciążenia, takie jak zwroty zapasów FBA. Kwota zwrotu łączy dwa rodzaje zwrotów za okres rozliczeniowy. Zwracane wydatki są dodawane do Twojego konta. Obejmują one zwrot opłat Amazon i rabatów promocyjnych. Zwroty sprzedaży są odejmowane od Twojego konta. Obejmują one zwroty za zamówienia klientów. Całkowita kwota zwrotu będzie dodatnia lub ujemna, w zależności od tego, który rodzaj zwrotu jest większy. Kwota Twoich wydatków została odjęta od Twojego konta w okresie rozliczeniowym w postaci opłat Amazon. Obejmuje to opłaty za polecenie i inne opłaty za sprzedaż, zapasy i inne opłaty FBA, koszty reklamy i inne opłaty, takie jak opłaty za wykup kuponów i płatności Amazon Lending. Z kolei Twoja rezerwa na poziomie konta to kwota przechowywana na Twoim koncie, aby zapewnić, że masz środki na wypełnienie zobowiązań finansowych przenoszonych na przyszłe okresy rozliczeniowe. Obejmuje to roszczenia gwarancyjne od A do Z i obciążenia zwrotne w przypadku spornych zakupów. Może to również obejmować kwoty potrącone z tytułu podatku dochodowego zgodnie z lokalnymi przepisami lub środki zamrożone z powodu niższych wskaźników wydajności. Posiadanie rezerwy jest normalną częścią sprzedaży w sklepie Amazon. Sekcja Widok wyciągów to najlepszy sposób na uzyskanie przeglądu konta. Możesz jednak użyć innych części pulpitu płatności, aby uzyskać dodatkowe informacje. Sekcja Widok transakcji umożliwia zlokalizowanie i przeglądanie określonych zamówień, zwrotów, wydatków i innych opłat i kredytów zainicjowanych przez Amazon. Możesz użyć filtrów, aby zlokalizować konkretną transakcję. Upewnij się, że wybrano odpowiedni typ konta. Następnie możesz filtrować według typu transakcji, jak również jej statusu, przekazana lub odroczona. Możesz także filtrować według niestandardowego zakresu dat, liczby przeszłych dni lub okresu rozliczeniowego. Kliknij przycisk Aktualizuj po wybraniu filtrów, aby odświeżyć poniższą listę transakcji. Jeśli wolisz, możesz również wyszukać konkretną transakcję za pomocą 17-cyfrowego numeru zamówienia klienta.
Po zlokalizowaniu określonej transakcji kliknij jej kwotę w kolumnie Ogółem, jeśli chcesz uzyskać dodatkowe informacje. Można także kliknąć na określone kwoty opłat w szczegółach transakcji, aby uzyskać zestawienie sposobu obliczenia opłaty. W następnej sekcji pulpitu płatności Wszystkie wyciągi można pobrać kopię raportu na poziomie transakcji. Upewnij się, że wybrano odpowiedni typ konta. Następnie możesz filtrować, wprowadzając niestandardowy zakres dat i klikając przycisk Szukaj. Po zlokalizowaniu odpowiedniego raportu kliknij przycisk na końcu wiersza, aby pobrać plik. Sekcja Wypłaty w panelu płatności pokazuje kwotę wypłaconą w każdym okresie rozliczeniowym, jak również status Twoich wypłat. Status wypłaty raportujemy w czterech etapach: zaplanowana wypłata, przetwarzanie, wysłana do usługodawcy bankowego Amazon i potwierdzona przez usługodawcę bankowego Amazon. Pamiętaj, gdy status Twojej wypłaty zmienia się na wykonana, środki mogą pojawić się na Twoim koncie bankowym nawet po 5 dniach. Pamiętaj też, że musisz mieć aktualne dane konta bankowego i karty kredytowej w ustawieniach konta sprzedawcy, gdyż jest to niezbędne do otrzymywania płatności. Utrzymanie dobrej reputacji konta sprzedawcy również pomaga zapobiegać potencjalnym opóźnieniom w płatnościach. Ostatnia sekcja pulpitu płatności, raporty według przedziałów czasowych, umożliwia generowanie i pobieranie raportów z indywidualnych transakcji i raportów podsumowujących z zastosowaniem niestandardowego zakresu dat. Upewnij się, że wybrano odpowiedni typ konta. Następnie kliknij przycisk Generuj raport i wybierz typ raportu w wyskakującym okienku. Wybierz miesiąc lub wprowadź niestandardowy zakres dat. Następnie kliknij przycisk Generuj, aby utworzyć raport. Należy pamiętać, że generowanie raportów z większym zakresem dat może zająć godzinę lub dłużej. Na tym kończy się nasze szkolenie na temat otrzymywania raportu płatności. Dziękujemy i życzymy udanej sprzedaży w sklepie Amazon.